Przed nami, proszę Państwa, 260 minut piłkarskich emocji drugiego dnia turnieju.
Umiejętnie to robię, bo nie widać.
Na chama, chodź na chama.
Dawaj, dawaj.
Podchodzimy 7, 7, do tyłu, cały czas idziemy.
Wkładać nogi ostro!
Bogactwo w Zagorzycach, dzisiaj nowy komplet.
Stary już, ale.
Ale inny.
Pół roku, no.
Rzutem wolnym rozpoczął zespół Borkovii.
Jak zmianem robię piłkę. Dobrze to zrobili, no. Zamiast <laughs> goście pomysłowo. No to nie zmiany zrobili, ale
Stoimy, Marek, nie za wysoko, szkoda sił. Nie ma! Bijemy! Na piłę!
Do końca! Stawienie, trzymać! Dobre, dobre, dobre! Nasz, nasz! Ej, no po co na niego?
Przypomnę, że każde ze spotkań trwa 2 razy 10 minut, a czas mierzą arbitrzy spotkania.
Wracaj za gębę! Wracaj! Ustawienie i tyle, to najważniejsze. Zasuwamy się!
Część pierwsza inauguracyjnego spotkania drugiego dnia zawodów siódmego noworocznego turnieju halowej piłki nożnej, w którym naprzeciwko siebie zespoły Borkovii Borek Wielki, Piasta Wolica Piaskowa za nami. Bez bramek. Minuta przerwy zgodnie z regulaminem i wznawiamy część drugą tego spotkania, a do meczu numer 2 dzisiejszego dnia przygotowują się drużyny Plonu Klęczany i Płomienia Zagorzyce. Przypomnę, w dniu wczorajszym jeszcze padło w sumie 41 bramek. Dziś na razie bez bramek. Druga połowa meczu Borkovii Borek Wielki, Piasta Wolica Piaskowa przed nami, przed chwilą się rozpoczęła.
Nie, bo on gra to.
Ej, bramka!
Piast Wolica Piaskowa obejmuje prowadzenie. Autorem bramki grający z numerem 7 w zespole Piasta Jakub Babiarz. 1 Piast Borkovia 0. Chwila przerwy. Uraz zawodnika Borkovii. Ja przypomnę, że proszę Państwa, turniejowe zmagania o Puchar Burmistrza Sędziszowa rozgrywane są już siódmy raz. Rywalizacja ta rozpoczęła się w 2013 roku.
Co tam złego? To nie wiem. Jest git, sekcja. Tutaj boli coś? Tak. Tu jakby czuję takie promieniowanie. Lepiej. To było kielicha jeszcze walnąć, nie? Zobaczymy. Bandażować na razie czy nie? Nie ma czasu. Zobaczymy. Nie, taki bandaż założymy elastycznie i zobaczymy. Chyba, że ci zabandażować tak delikatnie.
Delikatnie można spróbować, tyle czasu coś będzie stabilizowało.
Zwykłym Że na razie musi takim zwykłym, żeby trzymało, ale elastycznie później. Do tego ci nie zostawimy.
Ja może potrzymam na razie.
Tak, no wiesz, czymś no. No prowizorycznie, tylko żeby o. Później najwyżej zobaczę. Ciągniemy będzie. Dobra?
Co tam puknie?
Zobaczymy. Że zobaczymy.
Ostrzeliwana bramka Borkovii, ale obronną ręką wychodzi jej golkiper w bramce Borkovii Grzegorz Róg.
Jakby coś się tam stało.
Tylko wygięło mi nogę tak w lewo trochę.
Ciąg Marcin, ciąg to.
Zejdź do swojej tej.
Jedziesz sam! Brawo! Jeden zostaje tam! Tak jest!
Ile tam długo jeszcze zostało?
Jedziesz,
Panowie, 3 minuty jeszcze, 3 minuty. Brawo!
Tak złożył, że nie poszło trybuny.
No Marcin tak zawsze nie potrafi składać chyba.
Paki!
No dobra.
2,5.
A czy nie byś tam
Dobrze, dobrze. Wracamy! Szybciej!
Pierwszy mecz drugiego.